Uwaga, do tego dodajemy fetę na sam koniec.
Teraz.
Dźwięk się wytnie. Takie ujęcie. O, jak ładnie żeście się synchronizowały z piciem. Sypsiu.
Dołącz do nas siedemnastego czerwca. Czy ja wiem? Nie wiem sama. Może to, że sobie kupiłam psa.
Po czterdziestu latach zgoliłem swoje wąsy.
Spłaciłam kredyt.
Ja rzuciłem palenie.
Ścięłam włosy i zaczęłam częściej nosić okulary.
Jakimś cudem zdałem maturę.
Wiele się zmienia.
Bardzo dużo. Schudłem dwa kilo.
Ukończyłem szkołę i rozpocząłem pierwszą pracę.
Aha, w zeszłym roku przeżyłem zawał.
Wiele się zmienia. Jedno jest pewne. Oddajemy krew.
Każdego roku.
Nie, może lepiej nie, może klaszczmy.
Dołącz do nas siedemnastego czerwca. Czekamy na ciebie!